Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj chciałem porozmawiać o stanie polskich inwestycji i innowacji. Poniższa grafika pokazuje wydatki na badania i rozwój w poszczególnych krajach jako odsetek ich PKB. Kraje z najwyższym wskaźnikiem inwestycji w badania i rozwój, takie jak Izrael, Korea Południowa, Tajwan czy Stany Zjednoczone, są krajami nie tylko technologicznie rozwiniętymi, ale też krajami bogatymi i silnie zmilitaryzowanymi. Wynika to z tego, że w dzisiejszym świecie to właśnie technologia i innowacje są najważniejszymi czynnikami wzrostu gospodarczego, a innowacje znajdują zastosowania zarówno w sektorze cywilnym, jak i militarnym. Tymczasem w Polsce wydatki na badania i rozwój stanowią marne 1,5% PKB i są dużo poniżej średniej unijnej, która wynosi ponad 2%. A przypominam, że jesteśmy piątą największą gospodarką w Unii Europejskiej. Podobnie ma się sprawa z poziomem inwestycji publicznych ogółem, które również są poniżej średniej unijnej, a do tego maleją w czasie. Dodatkowo polski rząd uwala bądź nie rozwija kluczowych strategicznych projektów inwestycyjnych. Zaczynając od takiego CPK, które stało się już pewnym symbolem walki o ambicje rozwojowe Polski i oporu społeczeństwa. Obecny polski rząd PO-PSL od początku krytykował i próbował dyskredytować CPK jako megalomanię oraz wstawił Macieja Laska na funkcję prezesa w celu uwalenia tego projektu. Dopiero po nagłośnieniu sprawy przez Macieja Wilka na kanale Zero oraz na skutek silnego oporu społeczeństwa obecny rząd zaczął udawać, że jednak chce rozwijać ten projekt, jednak obciął go z kluczowych elementów. Kolejna sprawa to energetyka jądrowa. Obecny rząd PO-PSL przez 2 lata nie zrobił niczego w kierunku budowy elektrowni jądrowej, tylko przekłada jej termin o kolejne lata w przód. Z kolei południowo-koreańska spółka, która miała być podwykonawcą budowy drugiej elektrowni jądrowej w Polsce, wycofała swoją działalność z naszego kraju, argumentując to tym, że po zmianie władzy obecny rząd uwalił wszystkie projekty jądrowe, w które były zaangażowane podmioty państwowe. Niemal wszyscy nasi sąsiedzi posiadają elektrownie jądrowe, w tym kraje od Polski biedniejsze, takie jak Białoruś, Ukraina, Słowacja czy Czechy. Dlaczego zatem Polska po 30 latach spektakularnego wzrostu gospodarczego nie potrafi postawić swojego bloku jądrowego? Polska ma dzisiaj jedne z najdroższych cen energii elektrycznej w Europie, co uderza nas wszystkich po portfelach, napędza inflację, zmniejsza konkurencyjność naszego przemysłu i biznesu na arenie międzynarodowej oraz nie pozwoli nam zbudować własnego krajowego AI, bo przecież algorytmy i centra danych żrą mnóstwo prądu. Obecny rząd PO-PSL zaorał również projekt budowy polskich samochodów elektrycznych Izera. Wszystkie poważne kraje na świecie inwestują obecnie w produkcję samochodów elektrycznych. Robią to Stany Zjednoczone, robią to Chiny, robi to Europa. No ale my nie będziemy. Polska inwestuje również relatywnie mało w badania nad sztuczną inteligencją, czyli technologię, w którą cały rozwinięty świat pakuje obecnie setki miliardów dolarów. A przecież Polska ma jednych z najlepszych programistów na świecie. Wystarczy przypomnieć, że połowa zespołu badawczego OpenAI, czyli firmy, która stworzyła ChatGPT, to Polacy.
Dlaczego polski rząd nie wspiera naszych talentów i startupów, które mogłyby potencjalnie konkurować ze światowymi markami? Dla porównania, znacznie biedniejsza od Polski Ukraina wydaje pięciokrotnie więcej na badania nad sztuczną inteligencją, którą implementuje w swoich dronach bojowych oraz wojskowych systemach rozpoznania. Na koniec warto jeszcze wspomnieć o żenujących próbach obecnego rządu, mających na celu usunięcie czołowych badaczy w takich dziedzinach jak sztuczna inteligencja, informatyka kwantowa czy technologie kosmiczne z publicznych ośrodków badawczych i próby zastąpienia ich partyjnymi słupami. Czego najbardziej nagłośnionym przykładem była próba usunięcia profesora Sankowskiego, wybitnego badacza sztucznej inteligencji, ze stanowiska prezesa NCBR i zastąpienia go partyjnym słupem. Wszystko na szczęście zostało nagłośnione przez media i szybko te próby zostały społecznie zbombardowane. Podsumowując, inwestujemy poniżej naszego potencjału. Nasze inwestycje publiczne oraz badania i rozwój są poniżej średniej europejskiej, a obecny rząd uwala kluczowe i strategiczne inwestycje technologiczne i infrastrukturalne. A przecież to właśnie inwestycje, technologie i innowacje są kluczem do zachowania dalszego wzrostu gospodarczego, jak i również własnych, nowoczesnych, samodzielnych zdolności militarnych, których przecież tak bardzo potrzebujemy. To wszystko, co chciałem Wam na dziś przekazać. Jeżeli materiał Wam się podobał, uważacie, że był wartościowy i chcecie takich więcej, to polajkujcie, subskrybujcie mój kanał, udostępnijcie ten film na swoich social mediach. Dzięki i do usłyszenia w następnym odcinku.